Witam serdecznie. Chciałbym tutaj złożyć życzenia andrzejkowe wszystkim Andrzejom. Wszystkiego najlepszego. W hodowli trochę zmian jest. Trochę jaśniaków się dowiozło. Jeszcze tam mam e, żałobne, ale siedzą na razie w kwarantannie. Także tak to wygląda. Trochę pod zaciąg. Wyjdą świeżego powietrza, złapią jaśniaki. Te białe, takie krótkie to od Pawła Fabisiaka. Pozdrawiam, Paweł. Tutaj ten, ten samczyk jasny, taki mały łomżyniak od Mirka z Rudy. Pozdrawiam, Mirek. Fajne gołębie Mirek ma. Żałobne też wziąłem od niego. To także tutaj ta parka to, to z moich. Te co latały w locie u mnie. Takie na ciemnych obwodach. Były na odejściach, na ostrym kole. Pod Grajewem były, co wtedy Wojtek Płochocki był u mnie. To te gołębie były na odejściach. Takie jasne, małe, krótkie na doganiania. Na ciemnych obwodach. Czarne obwody, jak widać. Jak będzie wszystko w zdrowiu, to może coś się uciągnie ze swoich już. Takich jest kilka zwykłych białych ogonów do ganiania. Tamta jaśniutka na jaśniutkim błękitnym ogonie też jest z moich.
Także tak to przedstawia się. Zobaczymy, może jak będą gołębie zdrowe, to może coś się uchowa już ze swoich ptaków. Trochę ogarnęłem, bo w tygodniu tak nie bardzo jest. Nie bardzo jest i kiedy. Ganiać też nie ma kiedy. Zresztą i jastrząb wczoraj wieczorem tu siedział na, na zaciągu. Także z tym ganianiem to, to różnie bywa. Kolegom tutaj na grupie strasznie dużo lotów poszło. To jest też stary samczyk Mirka. Od Mirka wzięty. Ten na, na takich fajnych obwodach. Niski na nogach. Tak to się przedstawia. Później wyjdzie, co to. Czy samców więcej, czy samic będzie. Zobaczymy. No nic, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich Andrzejów. Miłej zabawy Andrzejkowej życzę. Pozdrawiam, do usłyszenia, hej.